Cześć kochani! Przed nami nowe promocje tygodnia w sklepie Action. Kto nie mógł się już doczekać, to tylko powiem, że jest kilka ciekawych perełek. Taniej w tym tygodniu kupicie m.in. pufy, super tanie i duże lustra, bardzo ciekawe produkty oświetleniowe i pojawi się też już taki zimowy akcent. Nie zabraknie też promocji kosmetycznych i z działu moda. A na koniec pokażę Wam naprawdę świetne nowości, które już znajdziecie na półkach. Są bardzo efektowne koce i cudne bieżniki, dlatego jeśli jesteście gotowi, no to lecimy. Pierwszą promocją, jaką chciałabym Wam pokazać, są te stylowe pufy. One są zrobione z takiego pluszowego materiału, są składane, więc no pamiętajcie, że nie można na nich siadać, ale mogą stanowić świetne miejsce do przechowywania i oczywiście do wypełnienia pustego kąta, choć piszecie w komentarzach, że po zakupach w Action no jest ich już coraz mniej. Słuchajcie, ja to naprawdę <laughs> rozumiem. Tu macie jeszcze ich wymiary i przez cały tydzień zapłacicie za nie niecałe 34 zł. Swoje wnętrza w łatwy sposób możecie też odmienić tymi lustrami. Może chcecie na przykład tanio wyremontować łazienkę albo powiesić nad komodą w korytarzu. Będą na pewno wyglądać niezwykle efektownie, bo słuchajcie, mają aż 50 cm średnicy. Są takie bardzo minimalistyczne. Do wyboru są ze złotą krawędzią, czarną albo beżową, więc powinny wpisać się w wiele wnętrz, także dzięki nim łatwo optycznie powiększycie wnętrza. W tym tygodniu są w świetnej cenie, bo kosztują zaledwie 30 zł, a naprawdę myślę, że próżno szukać w tej cenie czegoś podobnego w innych sklepach. To jest akurat świeża informacja, bo akurat ostatnio <laughs> właśnie ich szukałam. Zerknijcie też na te zasłony. One w Action są zaledwie tydzień, mają taką delikatną fakturkę i w środku znajdziecie jedną zasłonę o wymiarze 140 na 260 cm. Jest ona zaciemniająca i ma taką specjalną taśmę do obszywania, więc no nie potrzebujecie igły ani nici. Do wyboru mamy dwa kolory, jest kolor beżowy albo ten zielony. Cena to niecałe 45 zł. A dla zwierząt taniej kupicie te duże legowiska, są naprawdę spore, tu macie ich dokładny wymiar. No i z pewnością jest to propozycja raczej dla psów, które <laughs> lubią się tulić, bo mamy tu bardzo, ale to bardzo miłe w dotyku włosie w kolorze takim biało-szarym. Pod spodem legowisko jest czarne i antypoślizgowe i oprócz tego wariantu kolorystycznego mamy jeszcze wersję biało-beżową, kosztują niecałe 47 zł. Jeśli potrzebujecie natomiast doświetlić sobie biurko albo jakieś miejsce do czytania, to taniej możecie też kupić te lampki. Są wykonane z metalu i mają regulowane ramię, a głowica obraca się tu o 90 stopni. Na kablu jest przycisk do włączania i wyłączania i do wyboru są trzy takie bardzo stylowe wersje kolorystyczne. Jest kolor biały, beżowy i brązowy. Ich cena to niecałe 33 zł.
Znajdziecie tu też zestaw 3 LEDowych świec. Tak, wiem, co powiecie, to nie jest ten klimat co normalny. One też nie pachną, ale są trwałe, no i przede wszystkim, kochani, bezpieczne. Możecie je mieć bardzo długo zapalone i nie martwić się o pożar. Wstawić je, wiecie, tylko w jakiś lampion albo na ładną tacę i dekoracja gotowa. Do zestawu jest dołączony pilot i świece działają na baterię. Już Wam pokazuję, jak świecą. Powiem Wam, że bardzo ładnie się mieni jeszcze ten płomyk, jakby faktycznie się palił. Robi to bardzo realistyczny efekt. Do wyboru jest kilka kolorów i cena tego zestawu to niecałe 30 zł. Kupicie też dyfuzory zapachowe, mają taki no bardzo elegancki wygląd. Do wyboru jest zapach kwiatu bawełny, figi i czerwonych owoców oraz tu jeszcze herbaty i soli morskiej. W tym tygodniu są za niecałe 25 zł. I powoli na promocję wkraczają już takie no zimowe ozdoby, bo w Action już od tygodnia znajdziecie kolekcję świąteczną, kochani. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to jest już na kanale jej dokładny przegląd. Są świetne bieżniki i obrusy, przepiękne dekoracje i oświetlenie. Także tych, którzy jeszcze jej nie widzieli, zapraszam do obejrzenia. Link do niego macie w prawym górnym rogu. A tu z tej kolekcji mamy LEDowe domki, które działają na dwie baterie AAA. Ich cena to niecałe 15 zł. I jak zawsze mamy przecenione jakieś świece. W tym tygodniu taniej kupicie ten model. One są w szkle i posiadają taki drewniany knot, który przyjemnie trzeszczy, gdy się go zapali. Do wyboru jest zapach cypru i kaszmiru, wody różanej i bluszczu, a w zielonej skrył się taki tajemniczy poranek nad jeziorem. Mała, ale wdzięczna dekoracja za zaledwie 6 zł i 39 groszy. Następnie mamy ten delikatny bardzo sznur oświetleniowy, ma 2 metry długości i składa się z 40 LEDowych lampek, takich bardzo malutkich, dających ciepłe, białe światło, zobaczcie sami. I jego cena to zaledwie 3 zł i 49 groszy. I może wiecie, że w Action znajdziecie kilka efektownych łuków z balonami i też wiele balonów w różnych kształtach. No i często pytacie, czy jest hel w Action, także odpowiadam, że tak i tym razem nawet jest na promocjach tygodnia. Ma prawie 7 litrów pojemności i kosztuje niecałe 88 zł. Przez cały tydzień kupicie taniej też pojemniki. No słuchajcie, zbliża się już jesień, więc może w te pochmurne, ciemne wieczory będziecie mieć właśnie czas na organizację i porządki. Pojemniki mają pokrywkę i są przeźroczyste, dzięki czemu od razu łatwo znajdziecie to, co akurat Wam jest potrzebne. Ja kiedyś nie byłam właśnie za przeźroczystymi, dopóki, słuchajcie, nie kupiłam, no i właściwie już innych nie biorę. Pojemniki są wykonane w 50% z plastiku z recyklingu i mamy tu naprawdę sporo rozmiarów do wyboru. Za te najmniejsze zapłacicie zaledwie, kochani, 4 zł.
5-litrowe kosztują już 6 zł i 49 groszy. Tu macie też ich dokładny wymiar. 11-litrowe są za niecałe 10 zł. Następne te o pojemności 17 litrów kupicie za niecałe 13 zł. 30-litrowe kosztują niecałe 18 zł. A największe mają aż 40 litrów i ich cena to teraz zaledwie 23 zł. Taniej w tym tygodniu kupicie też kilka rzeczy z działu multimedialnego. W promocji jest na przykład kilka modeli słuchawek. Te akurat są dedykowane dla dzieci, kochani. Nie dość, że mają właśnie te słuchawki dopasowane do tych mniejszych uszu, to jeszcze posiadają zabezpieczenie, jeśli chodzi, wiecie, o ten poziom głośności. Są bezprzewodowe, no i wytrzymują naładowane do 35 godzin. Mamy tu też kilka fajnych kolorów. Są m.in. fioletowe, czarne, granatowe i jeszcze niebieskie. Normalnie kosztują 45 zł, a w tym tygodniu niecałe 36. I ponownie, bo już był kilka razy na promocji, znalazł się ten lokalizator. Przypinacie go po prostu do kluczy, komputera czy roweru i w razie kradzieży możecie namierzyć te rzeczy. Było nawet sporo filmów na YouTubie, jak się tego używa, czy faktycznie to działa, także odsyłam Was po prostu do internetu. I jeszcze jedna ważna informacja, ten lokalizator działa no tylko za pomocą sprzętu marki Apple. Do wyboru są w różnych kolorach, są białe, czarne, zielone i fioletowe i kosztują niecałe 25 zł. A tu już kolejne słuchawki, także bezprzewodowe. Ładujecie je w tym etui i możecie słuchać muzyki przez 6 godzin, a ładujecie je przez zaledwie 1,5 godziny. Do wyboru są w kolorze białym, szarym, czarnym, fioletowym i różowym. Ich cena to niecałe 58 zł. A jeśli żywot waszych dywaników w łazience powoli dobiega końca, to zerknijcie na te dywaniki do, wiecie, ułożenia przy toalecie. One są szenilowe z taką antypoślizgową warstwą na spodzie. Ich wymiar to 40 na 50 cm i do wyboru są w kolorze białym, szarym, grafitowym i beżowym. Kosztują niecałe 10 zł. I do kompletu mamy też jeszcze maty łazienkowe. One są o wymiarze 50 na 80 cm. Też są z tą warstwą antypoślizgową w tych samych kolorach za niecałe 20 zł. I dostępne są też jeszcze większe maty, tym razem o wymiarze 60 na 90 cm za niecałe 23 zł.
A to jest ciekawostka. Wiedzieliście, że w Action kupicie też ręczniki do sauny? Ja akurat nie. Są dedykowane dla obu płci, a pasek jest tu regulowany za pomocą takich guziczków. Ręczniki mają też kieszonkę. Ich wymiar to 76 na 140 cm i do wyboru są tu trzy kolory: biały, beżowy i pomarańczowy. Za sztukę zapłacicie niecałe 25 zł. A jeśli akurat przed Wami jest remont i szukacie niedrogiej farby, to w promocji znajdziecie teraz te białe. One są matowe, wystarczą na 70 do 80 metrów kwadratowych i to 10-litrowe opakowanie kosztuje teraz niecałe 55 zł. Może Wam się też przydać taka taśma maskująca, kosztuje niecałe 5 zł. I z działu do majsterkowania mamy także zestaw kluczy płaskich. Są wykonane z takiej stali RCV i mają od 6 do 22 mm. Dodatkowo są umieszczone w takim jeszcze praktycznym uchwycie. No słuchajcie, myślę, że taki zestaw powinien być w każdym domu, a i też na prezent całkiem to jest niezły pomysł. Słuchajcie, Dzień Chłopaka coraz bliżej, moje drogie panie. 30 września już tuż, tuż. I nawet jeśli wasi partnerzy no często zapominają o tym dniu, bo muszą, wiecie, pamiętać o tym naszym Dniu Kobiet, to może no warto im przypomnieć, że też mają swój dzień. Ten chyba jest bardziej popularny niż Dzień Mężczyzny, który wypada na chyba 10 marca, więc pomyślcie, moje drogie, o czymś miłym, a cena tego zestawu to niecałe 43 zł. Tu jest jeszcze linijka, ma 50 cm długości, no jest takim solidnym uchwytem i dodatkowo mamy tu jeszcze poziomicę. Kosztuje teraz niecałe 10 zł. I przed nami jeszcze kilka promocji z oświetlenia. Na początku ta bardzo ciekawa wielokolorowa lampa. Wygląda no niezwykle efektownie i na dodatek ma jeszcze wiele możliwości. Możecie na przykład zmieniać jej kolory albo dostosować muzykę do <laughs> efektów świetlnych. Do zestawu dołączony jest jeszcze pilot zdalnego sterowania. No i zobaczcie, oj, ale można nią wiele zadziałać. Powiem Wam szczerze, że ja naprawdę nie jestem gadżeciarą, ale to naprawdę fajnie wygląda. Zobaczcie sami. I ona ma jeszcze aż metr wysokości. Zapłaćcie za nią niecałe 65 zł. Są też te lampy, możecie je włączyć za pomocą pilota albo dotykowo. Działają na 3 baterie AAA i są, wiecie co, łatwe do montażu, bo po prostu mocujecie je taką taśmą samoprzylepną, więc jeśli potrzebujecie takiego dodatkowego oświetlenia albo czegoś po prostu do pokoju dzieci, gdy wiecie, idą spać, no to myślę, że warto zwrócić na nie uwagę. Do wyboru są czarne, srebrne albo białe. Ich cena to niecałe 20 zł.
I tu już ostatnia lampa, dokładniej taki LEDowy słupek. Co ciekawe, składa się on z takich 6 świecących dysków, które jeszcze możecie dodatkowo układać jeden na drugim. Do zestawu dołączony jest pilot i mamy tu też funkcję reakcji na dźwięk, więc światło po prostu zareaguje Wam na muzykę. No to jest naprawdę ciekawa funkcja. I jeszcze łatwo sobie wyobrazić wielkość tych krążków, bo są tu pokazane, zobaczcie, 1 do 1 i cena to niecałe 50 zł. A już z takich sportowych promocji znajdziecie tą matę do jogi. Posiada ona warstwę antypoślizgową i tłoczenie dla tej dobrej przyczepności. Jest też wygodny pasek do przenoszenia. Są dwustronne i tu macie ich dokładny wymiar. Mają 0,6 cm grubości i do wyboru mamy kolor granatowy, taki bardzo ładny pudrowy róż i szary. Zapłacicie za nie niecałe 31 zł. A z chemii pojawiły nam się produkty marki własnej Action, Fabulosa i na przykład mamy tu taki uniwersalny środek czyszczący, na przykład o ciekawym zapachu różowej lemoniady. I cena to 6 zł i 24 grosze. Ogólnie wszystkie te produkty będą właśnie tyle kosztować. Do łazienki są także dedykowane produkty, do kuchni i kolejne takie uniwersalne środki do czyszczenia. Kupicie też od marki własnej Action płyny do mycia naczyń. Za 500 ml zapłacicie niecałe 3 zł, albo za większe o zapachu cytryny, 1-litrowe za 4 zł i 49 groszy. Z działu kreatywnego znajdziecie te szkicowniki. One w środku są zwykłe białe, kosztują niecałe 8 zł, a mówię to dlatego, że kolejne bloki rysunkowe, one zobaczcie, już są wielokolorowe. Mamy tu zarówno kartki czarne, brązowe, ale też i białe. Także ciekawy zestaw, który kosztuje 7 zł i 19 groszy. A teraz zapraszam Was na promocję z działu kosmetycznego i tu sporo nam się już dzieje, bo mamy tu totalną nowość, kochani, a mianowicie swoją premierę ma dzisiaj kalendarz adwentowy. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie i kupujecie właśnie takie kosmetyczne kalendarze, no właśnie, albo inne i na jakie będziecie polować w tym roku, jestem bardzo ciekawa. A ja już jeden mam u siebie, więc w najbliższych dniach czekajcie na film z otwierania tego kalendarza, byście nie musieli kupować kota w worku i ten przegląd wkrótce będzie na kanale. A w tym tygodniu za ten kalendarz zapłacicie niecałe 49 zł i rozumiem, że dla niektórych jest jeszcze to za wcześnie, więc tylko dopowiem, że na pewno tak jak w zeszłym roku i w tym pewnie jeszcze do grudnia pojawi się kilka razy w promocji, także na spokojnie. A tu kolejny już zestaw kosmetyków, tym razem są tu 3 produkty, perfumy, żel pod prysznic i jeszcze woda perfumowana, wszystko w takim kwiecistym zapachu. Teraz kosztuje ten zestaw niecałe 18 zł. W tym tygodniu kupicie też olejki do masażu za 600 ml opakowania, zapłacicie niecałe 11 zł.
Jest także skrab do ciała za niecałe 9 zł. A ten produkt jakoś nigdy mi się nie rzucił w Action, szczerze mówiąc, a Wam? Tu macie jego dokładny skład. To jest taki produkt w kulce, do wyboru jest z olejem cytrusowym, lawendowym i rozmarynem za 3 zł i 49 groszy. A tych, którzy trafili tu tylko przypadkiem, oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, by być zawsze na bieżąco z produktami ze sklepu Action. A stali widzowie na pewno kojarzą te skarpetki do spa i tylko tak dla przypomnienia nakładacie na stopy po prostu krem i potem właśnie te skarpetki, dzięki nim właśnie ten krem szybciej Wam się wchłonie i absolutnie, kochani, nie można ich mylić z tymi okropnymi skarpetkami złuszczającymi, no akurat je podolodzy strasznie odradzają, a tu mamy właśnie bardzo dobry i korzystny produkt za niecałe 11 zł. Następnie kupicie te chusteczki do mycia twarzy za niecałe 9 zł i pojawił się w promocji również ten bardzo duży zestaw 24 końcówek do szczoteczki elektrycznej za niecałe 25 zł. Panowie kupią też żele pod prysznic marki Palmolive za niecałe 9 zł. I mamy również chusteczki do rąk i do twarzy za 3 zł i 49 groszy oraz w tej samej cenie chusteczki toaletowe. A teraz przechodzimy do odzieży i mamy na przykład w promocji te dwupaki bokserek damskich i do wyboru mamy naprawdę sporo wzorów. Zobaczcie je sami. A ja w międzyczasie nowych widzów i tych stałych, ale niezdecydowanych zapraszam do naszej actionowej grupy na Facebooku. Wrzucamy tam, kochani, zdjęcia produktów, które warto kupić, które nam się po prostu sprawdzają, albo te, które odradzamy. Ostatnio na przykład Maciek polecił nam bardzo fajne ceramiczne miski dla zwierząt za dosłownie 8 zł. Natomiast Ewelinka kupiła te talerze za 180 zł i poleca je z całego serca. Napisała, że są naprawdę piękne. I także poleca tą maszynkę. Nie tylko ona nie szarpie, ale też jest bardzo dokładna. A Krysia pokazała nam u siebie ten mop do mycia podłóg ze spryskiwaczem. Taki, wiecie, idealny na szybkie przetarcie za 34 zł. A już wracając do przeglądu, znajdziecie tu także taki trzypak naprawdę grubych skarpetek. Tu macie ich skład, 70% bawełny. I do wyboru mamy jeszcze trzy warianty kolorystyczne, takie ciepłe, tu są odcienie niebieskiego i jeszcze z takim akcentem różowym. Dostępne rozmiary to od 35 do 42 i kosztują niecałe 10 zł. A tu jeszcze bardzo fajne kapcie. W środku mają takie miłe futerko. Są bardzo ładnie wykonane i jeszcze ten spód mają taki lekko podniesiony. Do wyboru są w kolorze beżowym, czarnym albo szarym i dostępne są od rozmiaru 36 do 41 za 17 zł i 49 groszy.
I kolejne modele, także przecenione. One są całe z takim futerkiem, tu macie ich spód. Bardzo miły w dotyku, do wyboru w kolorze szarym, różowym albo białym. Z takim delikatnym wzorkiem. Kupicie je za niecałe 14 zł. I jeszcze mamy skarpetki, mają 67% bawełny, one są aż w 7 pakach, do wyboru czarne albo białe, w rozmiarze od 35 do 46, kosztują niecałe 11 zł. I skaczemy teraz na promocję działu kreatywnego, a tu znalazł się ten ogromny zestaw gumek. Słuchajcie, nie uwierzycie, ale w tym pudełku jest ich aż 10 tysięcy, są w różnych kolorach. No ciekawa jestem, jak kreatywne prace można nimi stworzyć. Tu mamy jeszcze jakieś, z tego co widziałam, akcesoria do nich. Całość jest jeszcze zamknięta w takiej poręcznej walizeczce i za ten zestaw zapłacicie niecałe 33 zł. Małym akcentem na Halloween są takie balony do wyboru w różnych kształtach i za nie zapłacicie niecałe 3 zł. Z działu z zabawkami kupicie ten zdalnie sterowany helikopter za niecałe 45 zł. I tu z pewnością nie przesadzę, jeśli powiem, że to była jedna z moich najbardziej ulubionych zabawek w dzieciństwie. To jest taka magnetyczna tablica i na niej się rysuje, a tu jeszcze dodatkowo mamy takie stemperki, więc naprawdę można tu sporo kreatywnych rysunków stworzyć. Taki zestaw nadaje się już dla dzieci powyżej 18 miesiąca życia, także swoje pierwsze rysunki mogą właśnie wykonać na tej tablicy. I ja z całego serca go polecam, nie tylko z własnego doświadczenia i myślę, że jest naprawdę ponadczasowa. A teraz kosztuje zaledwie 30 zł. Dostępne są także takie wafle kukurydziane za niecałe 4 zł. I tu jeszcze mamy, no wydaje się coś, słuchajcie, zdrowego. Są to takie batoniki, pisze, że wegańskie, wolne od glutenu, tylko na naturalnej mące. I zaraz zobaczymy, jak wygląda skład. Za te 3 sztuki zapłacicie 3 zł i 39 groszy. A mi osobiście wydaje się, chociaż wiecie co, ja się za bardzo aż tak nie znam, ale wydaje mi się, że te batony dużo lepiej wychodzą, jeśli chodzi o skład. Tu mamy także 3 sztuki, ale ten skład wygląda tutaj tak i wydaje mi się, że tu nie ma naprawdę nic takiego trującego. Myślę, że spróbuję ten smak i podzielę się z Wami od razu opinią na grupie na Facebooku. I tu do wyboru mamy 3 smaki. Jest batonik taki owocowo-orzechowy o smaku ciasta cytrynowego, tu jeszcze żurawinowy i fani karmelu z pewnością zwrócą uwagę na te karmelowe. Kosztują niecałe 6 zł. Zobaczcie także na tą mieszankę czekoladowo-bananową. Tu macie jej skład, kosztuje niecałe 8 zł.
Nasiona chia kupicie w tym tygodniu za niecałe 6 zł i ten produkt w końcu muszę wypróbować. Zbieram się już do tego naprawdę chyba pół roku, słuchajcie. Są to takie patyczki z czekoladą, dzięki którym stworzycie właśnie czekoladę na gorąco. Do wyboru mamy tu dwa warianty, kosztują 4 zł i 39 groszy. A tu już takie ciasteczka korzenne. Za opakowanie zapłacicie niecałe 16 zł. I jak zawsze coś znalazło się tu też od Milki. Takie wafelki są za 8 zł i 49 groszy. W promocji znalazły się także takie prażone ziarna kukurydzy. One są pikantne, ale bez sztucznych dodatków i bezglutenowe. Za opakowanie zapłacicie 3 zł i 39 groszy. I kochani, tak jak mówiłam na początku, zapraszam Was teraz na taki krótki przegląd nowości. Będąc w Action, szczególnie zwróćcie uwagę na te piękne lustra. Mają drewnianą ramę, ale to, co z pewnością je wyróżnia, to ten niesamowity kształt. Jeśli lubicie właśnie takie wyróżniające się dodatki we wnętrzach, to będzie to dla Was idealny produkt, bo właśnie dlatego, że nie są duże, możecie je wpasować naprawdę wszędzie. W dodatku jeszcze tak delikatnie powiększą Wam optycznie przestrzeń. Zapłaćcie za nie zaledwie 13 zł. A tu już przepiękne koce, są naprawdę wyjątkowe, bo zobaczcie, jak pięknie się układają w taki kształt. Są bardzo miłe w dotyku i mają 150 na 200 cm. Są też bardzo ładnie zapakowane, więc mogą Wam się też nadać na prezent. Kosztują niecałe 90 zł. I tu jeszcze taka dodatkowa informacja, bardzo Was przepraszam, ale w promocji w tym tygodniu są także te koce. Niestety nie udało mi się ich nagrać, a są bardzo fajnie przecenione, bo z 45 zł na 35. Następną nowością jest taki zestaw dwóch stolików. Teraz właśnie bardzo modne są takie podwójne albo nawet potrójne zestawy stolików do salonu. I ten jeden wchodzi w drugi, jeden jest większy, drugi mniejszy. Tu macie ich dokładne wymiary i one mają odcień szarości. Wyjątkowo efektownie się prezentują i kosztują niecałe 90 zł. Zerknijcie jeszcze na te pudełka wykonane z ceramiki. One mają drewnianą pokrywkę i taką bardzo ładną kuleczkę do trzymania. Do wyboru są w kolorze zielonym albo beżowym. Fajne takie do przechowywania za niecałe 13 zł. I już powoli nam się rozszerza dział świąteczny. Pojawiły się właśnie nowe bieżniki. One mają wymiar 40 na 140 cm i mamy do wyboru kolor czarny i czerwony. Ale są nie tylko takie świąteczne, także takie zwykłe na co dzień w kolorze białym i zielonym z bardzo ładnym wzorem w kwiaty. Kosztują niecałe 14 zł.
A na dziale z zabawkami szukajcie bardzo fajnych kwiatów do składania. Oj, już są zdecydowanie wiralem. Pokazała nam je po złożeniu Ewelinka na naszej grupie. Dzięki, kochana. Do wyboru jest aż 10 wzorów i kosztują one zaledwie 4 zł i 49 groszy. I tak no dla porównania tylko te popularne z Lego, no choć one są już dużo większe, to też dużo droższe, bo kosztują niecałe 53 zł. A tą wycieraczkę szukajcie już na akcesoriach łazienkowych, ale tu szczególnie chciałabym Wam zwrócić uwagę na fakt, że jest ona od razu z przystawką mocującą, więc po prostu tylko mocujecie to gdzieś do prysznica i jest to produkt gotowy do użycia, kosztuje niecałe 13 zł. I kupicie także te wyjątkowe, zdecydowanie wyjątkowe kształtem szufelki ze zmiotką do wyboru w kilku kolorach za niecałe 13 zł. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że tu byliście i że dotrwaliście do końca. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze i ściskam jak zawsze cieplutko. Trzymajcie się. Pa!